Cześć, witam serdecznie w nowym materiale. Dzisiaj będzie o Chanel, o moich Chanelach, które mam w mojej kolekcji. Pokrótce, naprawdę pokrótce, tylko i wyłącznie opowiem o nich, bo no nie chcę przedłużać. Bo tak naprawdę o tych perfumach bym, mógłbym mówić no, godzinami. Tak więc no, pokrótce tutaj pokażę, co mam. Kilka słów, dwa, trzy słowa na temat tych perfum. Oczywiście o niektórych z nich już dużo opowiedziałem właśnie w moim, na moim kanale, także no nie chcę jakoś specjalnie tutaj przedłużać. Po prostu pokażę o flakon, karton, dwa, trzy słowa i myślę, że to się uda w tak krótkim czasie to zrobić. Dobrze, także no można pod, podkreślam, moja kolekcja Chanel. Od czego zacząć? No chyba od najstarszego, do którego mam no naprawdę wielki, wielki szacunek. Jest to bardziej dla mnie woda kolekcjonerska. Miałem kiedyś flakon, no niestety sprzedałem, bo tak naprawdę no może teraz żałuję trochę, że faktycznie sprzedałem, bo flakon jest no bardzo piękny, no robi naprawdę chociażby jako za ozdobę kolekcji. No ale jakoś tak się stało, że faktycznie no poszło w świat. Ale zdobyłem za to fajną czteromililitrową miniaturkę Chanel Antaeus. No jak bardziej tutaj zapach taki drzewno-szyprowy. No tutaj ewidentnie czuć lata osiemdziesiąte. Myślę, przynajmniej mnie się tak wydaje i ja dość sporo wyczuwałem takich tego typu nut w takich tych starszych wodach po goleniu, gdzie używali nasi dziadkowie. Tak, to był gdzieś ten trend właśnie, jeśli chodzi tutaj właśnie o Chanel Antaeus. No nie wiem, nie mam tego małego opakowania. Gdzieś jest na pewno, ale no przesiałem. Yy, tak. Yy, Chanel Antaeus, pierwszą tutaj moją, moim flakonem z kolekcji Chanel. Małym flakonem. Yy, dalej. Tak będę starał się jechać może latami, rocznikami. Yy, no też sporo, sporo o nich powiedziałem. Jeden z moich ulubionych jest oczywiście materiał. Czekam oczywiście na wersję vintage z roku premierowego. No tak, muszę się jeszcze raz pochwalić, bo nie mogę się doczekać. Chanel Pour, Pour Homme, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Chanel Antaeus, bo nie powiedziałem, osiemdziesiąty pierwszy, o ile się nie mylę. No, sporo czasu. Yy, tak, Chanel Allure Pour Homme. Teraz będzie Chanel Allure Pour Homme yy, Sport, czyli pierwszy flanker podstawowej wersji Allure, rok dwa tysiące czwarty. Też im się oczywiście bardziej przyjrzę na, w kolejnym, znaczy w kolejnym, no w materiale gdzieś yy, w okolicach wiosny, czy też w samej wiosny.
No bo faktycznie no muszę zrobić taką dogłębną tutaj recenzję co do tych perfum. Ona już się gdzieś znajduje na moim kanale. To były takie no, yy, no pierwsze moje filmiki takie pilotażowe co do właśnie tego kanału i chciałbym się faktycznie zagłębić co do tej wody i powiedzieć o niej no sporo, sporo więcej. Yy, pierwszy flanker Allure Homme Sport Chanel dwa tysiące cztery. Yy, tak, później wyszedł na pewno, mam, mam, oczywiście, że mam, yy, Chanel Allure Homme Sport Cologne. To jest rok dwa tysiące siódmy. No tutaj też, owszem, jest też recenzja na moim kanale, także zapraszam. No coś wspaniałego. No tutaj już bardziej cierpkość cytrusów, bardziej taka, bardziej, jeżeli chodzi o sam start, bardziej w stronę takich tych kwaśnych, cierpkich cytrusów, ale później jak najbardziej się to wygładza i mamy taki no styl bardziej okraszony białymi kwiatami, co daje nam efekt takiej no, jakby to powiedzieć, balsamicznej, nieco balsamicznej właśnie aury, takiej stonowanej, ale jak najbardziej zachowujący styl właśnie takiej, takiego kolońskiego właśnie klimatu, a zarazem sportowego. No dwa w jednym, można tak powiedzieć. Oczywiście mam jeszcze, posiadam resztki. Tutaj od razu dopowiem, bo to była wersja Cologne, ta jakby no po reformulacji, czy też faktycznie po reformulacji. Ja mam tutaj jeszcze tą wersję Cologne Sport z dodatkiem. Tam jest, tutaj jest po prostu samo Cologne. No i gdzieś podobno się zmieniła ta woda. Może nie podobno, tylko faktycznie, ale według mnie tylko i wyłącznie na samym starcie. W tej wersji, tej starszej, tej pierwszej, te cytrusy są jeszcze jakby bardziej kwaśne, bardziej takie y, cierpkie i dłużej to po prostu trwa, aż rozwinie się ten wachlarz tych takich balsamicznych nut, czy, tych, czy też tych typowo takich świeżych. No tutaj w tej wersji Cologne, w tej właśnie drugiej, w tej obecnej, no ten początek jest taki no bardziej już do przyjęcia, można tak powiedzieć, taki noszalny bardziej, nie jest tak bardzo podkręcony tą swoją taką kwasnością, kwaśnością, kwasnością. Dobrze, jakoś tak, no. <laughs> Kwaśnością, o. Yy, dobra, to to na pewno, jeżeli o tą tutaj już chodzi o samym starcie, to dla mnie to są dwie tak naprawdę właśnie yy, Jedna, znaczy tak naprawdę jedna tutaj zmiana, jeżeli chodzi o reformulację. No tak, czasami człowiek się też potrafi, czy też może zaplątać, tym bardziej przed kamerą. No, presja jest jak zawsze, nieuniknione. A to nie jest film długometrażowy, to nie jest, wiecie, w kinie, także dubli nie będę robił. Yy, dobra, lecimy dalej. Mm. A, tutaj jeszcze nie pokazałem. Faktycznie Allure Homme Sport mam też w małej pięćdziesiątce. Zapomniałem. Taki mniejszy brat. Ja bardzo dużo, najwięcej zużyłem właśnie jeśli chodzi o Chanel Allure Homme Sport. To jest dla mnie zapach, który kojarzę tylko i wyłącznie z wakacjami nad morzem, z moimi wakacjami nad morzem. Ja zawsze je zabieram ze sobą właśnie nad morze. Jedyne perfumy, które zabieram w podróż na urlop, to jest właśnie Allure Homme Sport. I później gdzieś powiedzmy teraz przy takiej zimowej porze wystarczy, że powącham atomizer, no to faktycznie pierwsze co mi się kojarzy to plaża, morze, polskie morze. No, także no, gdzieś jest historia zawsze ukryta w perfumach. Yy, dobra, kolejne perfumy też mam dwa flakony. A co? <laughs> yy, Allure Homme Edition Blanche. Mały i duży, sto pięćdziesiąt i, i pięćdziesiąt. No tutaj też wspomniałem kilka słów już na kanale. Też będzie większa recenzja, głębsza o nich na właśnie okres wiosenny, bo te perfumy jak najbardziej dla mnie pasują na okres właśnie taki wiosenny, a nawet przedwiosenny, kiedy to wszystko no, y, zaczyna tak naprawdę żyć, dojrzewać ta przyroda. Y, zapach niedzielny jak najbardziej dla mnie i zapach jak najbardziej pasujący mi właśnie na święta wielkanocne. No tak mi się kojarzą te perfumy właśnie z tym klimatem takim tych pierwszych takich ciepłych promieni słonecznych, z tą pierwszą zielenią, z tym właśnie takim no, odświętnym klimatem typu właśnie niedziela, czy też chociażby właśnie święta wielkanocne. Chanel Allure Homme Edition Blanche to jest chyba rok dwa tysiące czternasty, o ile się nie mylę. I tutaj taka ciekawostka, ja mam tutaj Eau de Parfum wersję, wychodziły na początku wersje skoncentrowanej wody toaletowej. Tak samo też było w przypadku perfum Chanel Allure Homme Sport Eau Extreme. Też najpierw wyszła skoncentrowana woda toaletowa, później woda perfumowana. I tak naprawdę została ta jedna odsłona, czyli w postaci wody perfumowanej.
No tak, a jeżeli już faktycznie zacząłem mówić o U Extreme, to powiem Wam tylko, że kiedyś miałem, owszem, ten flakon posiadałem. Chyba nawet dwa razy podchodziłem do tych perfum. One są naprawdę bardzo, bardzo fajne, przyjemne. Owszem, jak najbardziej sportowy klimat zachowany, ale dla mnie no za bardzo są taki, za bardzo są w takim stylu yy, młodzieńczym. To jest taki no, zapach bardzo okroszony yy, nutami tonki i wanilią. Taki jest dla mnie no za bardzo wprost, mało w nim jakiejś no, tajemnicy, zachwytu. To jest po prostu dla mnie ładny taki odświeżający zapach, no bardziej otulający niż odświeżający. Ja go jak faktycznie używałem, jak używałem tych perfum, to raczej na okres jesienno-zimowy. Mnie wtedy bardziej pasowały. Nie mam, sprzedałem, no troszeczkę takie monotonne, nic się z nimi specjalnego nie działo. Nawet potrafiły mnie gdzieś no faktycznie przynudzać, jak je użyłem. No nie wiem, no jakieś, jakieś po prostu... Ja nie mówię tutaj, że te perfumy są złe, one po prostu do mnie gdzieś nie, na tyle nie, nie zaskoczyły mnie swoją taką tą postawą Chanel, niż się spodziewałem. No, no nie krytykuję, ale no wolę jednak te inne zapachy, które tutaj przedstawiam, niż wydawać pieniądze tak naprawdę na cały flakon po to tylko i wyłącznie, żeby stały. No, no tak też nie chcę gdzieś robić w tej mojej pasji, w tym moim hobby, bo, no, bo to są naprawdę cenne rzeczy. Także U Extreme jak najbardziej doceniam, ale jakbym dostał, to bym się nie obraził. <laughs> No, na tej zasadzie, o. Nie, żartuję. No oczywiście, no, nie jest ten styl sportu, jeżeli mowa tutaj o sporcie, o perfumach właśnie sportowych, nie jest do końca ten styl właśnie, który mnie jakoś no bardzo, bardzo zachwycił. Yy, dobra, to było o Allure, linia Allure. No i oczywiście na sam koniec nic innego nie mogło pozostać jak Bleu de Chanel, woda toaletowa z dwa tysiące dziesiątego roku. Elegancja, wyrafinowanie, sto pięćdziesiąt razy już o tym mówiłem. Yy, przepraszam za to. Yy, materiał jak najbardziej do nadrobienia ci, którzy jeszcze nie obejrzeli z okazji dziesięciolecia Bleu de Chanel na moim kanale oczywiście. Wow, no coś wspaniałego. Coś wspaniałego Bleu de Chanel. Yy, co jeszcze chciałem tutaj dodać, tak podsumowując o Chanel, które posiadam. Yy, ja tak naprawdę Chanel uwielbiam za wszystko. Za, wyłącznie za zapach, za ten luksus, można powiedzieć, no bo to jest naprawdę luksusowa rzecz. Za opakowania, Tak, tych, których nie pokazałem, miałem pokazać, tak na szybko pokażę. Edition Blanche, kartonik, tutaj Cologne wersja, Sport, Bleu de Chanel. No to wszystko jest takie w najwyższej klasie. O, tu jeszcze z folią Allure on Sport. Pewnie, niech będzie folia. Nie zniszczy się tak szybko. Allure On, no to jest najpiękniejszy kartonik, jaki spotkałem w świecie perfum. Także no chociażby za kartoniki ja uwielbiam te perfumy. Ja bardzo uwielbiam właśnie ich kampanie reklamowe. Wszystko to, co z-, związane jest właśnie z tymi perfumami, uwielbiam śledzić, gdzieś czytać o Jacques, o panu Jacques Polge, który już jest no niestety na emeryturze. No cóż, no kiedyś człowiek musi odpocząć. Oj, no wspaniałe rzeczy. Tutaj wszystko to, to, co przedstawiłem, to jak najbardziej jest tylko i wyłącznie robota, wielka robota i wielki szacunek z mojej strony dla pana właśnie Jacques'a Polge, wyłącznego nosa domu mody Chanel od wielu, wielu lat. No, wspaniałe rzeczy on tworzył. Teraz jego syn zaczął tworzyć właśnie dla Chanel. Nie wiem, czy na wyłączność, ale wiem, że już zaczął tworzyć. Między innymi perfumy Bleu de Chanel, wersję perfum, tą z dwa tysiące osiemnastego roku. Również jest doskonała. Również. No, przepraszam, że to powiem. Przepraszam Chanel, przepraszam Bleu de Chanel, ale no najmniej mnie się podoba tak naprawdę, jeśli mowa tutaj o Bleu de Chanel, ta wersja środkowa, czyli Eau de Parfum. No nie, jest za bardzo podkręcona tam jakaś ta nuta jakby chyba owocowa taka, no która mnie no drażni, drapie gdzieś w nos. No nie jest to przyjemne, jest to takie bardziej, no troszeczkę nachalne. Czyli nie w moim stylu, nie do końca moje perfumy, żebym mógł ich używać. Yy, to to. Yy, na pewno już chyba skonstruował Olivier Polge yy, Gabriel? Chyba tak, tak, tak. Mhm. Dla pań. Gabriel i nie wiem, czy tą najnowszą wersję, czy nie najnowszą, już nie wiem, bo to człowiek też się czasami gubi. Mademoiselle, Coco Mademoiselle, wersja Intense. Chyba też już jest tam robota Oliviera Paul, Oliviera Polge. Nie wiem, nie zgaduję, ale coś takiego mi świta. Może faktycznie mylę tylko i wyłącznie z Gabriel. Yy, za co jeszcze kocham Chanel, perfumy Chanel? No tak naprawdę za to, jaką mają w sobie projekcję. To jest projekcja idealnie do mnie stworzona. Ja właśnie lubię takie z klasą, takie nie narzucające się, tak zwane przeze mnie takie bańki zapachowe, że człowiek wyperfumowany właśnie Chanel, no jest taki po prostu w takiej tej bańce zapachowej, że ta projekcja no nie wadzi nikomu, a wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej przyciąga, jeszcze bardziej, nie wiem, yy, wzbudza wszelkiego rodzaju emocje u tych wszystkich, którzy nas wyczuwają. No nie wiem, ja mam jakieś takie podejście właśnie do Chanel i najbardziej szanuję i najbardziej lubię właśnie no Chanel właśnie, tak naprawdę. Coś wspaniałego. Oj, trochę tego się uzbierało. No cóż, no, takie hobby. <laughs> Jedni łowią ryby, drudzy kupują perfumy. No co zrobić? Dobrze, nie przedłużając, dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli ktoś oczywiście nie zasubskrybował jeszcze mojego kanału. Będę bardzo wdzięczny. Dziękuję bardzo oczywiście. Wdzięczny oczywiście w formie tutaj dalszych zapachowych tutaj moich materiałów, które będę umieszczał na, na moim kanale. To to, dziękuję za komentarze. Oczywiście w komentarzach poproszę jak najbardziej o dyskusję, jakie wy lubicie Chanel. Oczywiście kobiety, oczywiście panowie. Jakie są wasze najlepsze właśnie perfumy domu mody Chanel. Za co lubicie Chanel? Czy faktycznie nie lubicie? Dlaczego? Czy tylko wyłącznie chodzi o cenę? Bo też no, może faktycznie odstraszyć. A czasami no, zapach może być piękny, ale narzekamy ze względu na to, bo faktycznie no, jest bardzo drogi. No, może faktycznie odczekać kilka miesięcy, odłożyć i kupić. I się cieszyć tak naprawdę, niż nie kupić, a dużo dyskutować. Tak? Takie mam czasami wrażenie, że tak ludzie piszą na różnego rodzaju stronach w internecie, recenzjach, że co to takiego, co to takiego, a tak naprawdę nawet nie miał tego zapachu, tylko raz czy dwa przetestował. No, no też tacy bywają. Yy, tak, dziękuję za wszystko. Zapraszam oczywiście do kolejnych materiałów. Zapraszam na Instagram i widzimy się oczywiście w następnym materiale. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, dobrego weekendu, cześć.